Pan profesor bardzo interesująco mówiąc na temat Jerzego. Do I wojny światowej, bo to się kończy z pierwszą wojną, porozumienie między Jerzym Potockim a dyplomatą portugalskim, czy dyplomatą rosyjskim, czy kolegą austriackim i angielskim było ogromnie ułatwione tym, że oni byli z tej samej grupy społecznej. I mogli się bić, mogli się zabijać, ale był rodzaj szacunku. I to się skończyło z pierwszą wojną. Troszkę tego było w resztkach Wehrmachtu, ale niewiele, bo jednak die Dritte Reich, hitlerowskie Niemcy to są bandyci i zbrodniarze. To nie są junkrzy, to są mali jacyś ludzie, którzy się dorwali do władzy, tak jak bolszewicy w Związku Sowieckim. Natomiast ta grupa społeczna tych dużych właścicieli ziemskich to była jedna wielka międzynarodówka. Ja o sobie nie mam nic ciekawego do powiedzenia. Mam 73 lata, pamiętam Łańcut jako mały chłopiec, ale moje doświadczenia, proszę znowu nie rozumieć mnie źle, to było, może znowu mała anegdota, mój pierwszy list do mojej matki. Napisałem: kochana mamo, jak się ma Mareczek, czyli ja, i coś tam zjedliśmy królika i podpisałem Marek Czartoryski. Z błędem, bo napisałem Czartryski. Nie wiem Państwo, czy wiecie, dlaczego ja napisałem Marek Czartoryski. Z błędem. Bo mama mówiła w 1945 roku, nie mów, jak się nazywasz. A jakie ja znałem nazwiska? Radziwiłł, Czartoryski, Zamojski, a Potocki nie wolno mi było powiedzieć. Więc napisałem Marek Czartoryski. Więc to jest w pewnym sensie świadectwo, które ja przeżyłem własnej historii. Ogromnie Państwu dziękuję i jeszcze raz